Witajcie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na ranczu jak zawsze, bo akurat akcja dzieje się tutaj na ranczu. Tutaj mamy szopę, jak sami widzicie. Dach mamy zrzucony, czyli eternit poskładaliśmy tutaj na kupie. Eee, zamysł jest taki, żeby przestawić tą, tą szopę, o, obrócić ją po prostu. Eee, obrócić ją o dziewięćdziesiąt stopni, żeby po prostu e, spad był w tamtą stronę. I będziemy właśnie tak robić. Ja tutaj już wstępnie e, o, pokażę, jak ona wygląda. Tutaj wszystko jest poskręcane. Dachu już nie ma, jak sami widzicie. A tu jeszcze mi została rawka i koło. E, ja już ją posunąłem jakieś czterdzieści centymetrów jedną stroną. Tutaj mamy poskręcane wszystko, po, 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 po dobrze podokręcane, żeby to nam się nie rozjechała ta buda, że tak się wyrażę. Tu jest środkiem jest spięte pasem i będziemy ją przestawiać. Ciągnik podczepiony, także będziemy działać. No zobaczymy, czy nam się to uda zrobić. Jak się uda, to będzie wielki sukces, także zapraszam do oglądania. Dobra, pomaleńku podciągniemy. Dygnęło troszkę. Dygnęło, dobra. I teraz muszę się, muszę się przepiąć. I z drugiej strony zapniemy. Zaraz zobaczę. Bo teraz, teraz będę z tej strony naciągał, żeby ją po prostu tak obrócić. Tutaj już jakieś poszło jakieś osiemdziesiąt centymetrów, ponad osiemdziesiąt. Dobra, przypinam. A jesteśmy teraz z drugiej strony i spróbujemy tutaj pociągnąć. Szkoda trawy, że nie wykopałem, no ale trudno. Nic jej się nie będzie działo, podejrzewam. Na wiosnę ją przekopiemy i przesadzimy. A, zaczyna padać. A chciałbym zrobić to, żeby było jakoś w miarę sucho jeszcze. Damy sobie bardzo wolny bieg. O! I dygamy ją troszkę, podciągniemy ją tutaj. O! Dobra. Idzie, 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 idzie. Okej. Eee, jeszcze trochę. Kurde.
No idzie, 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 idzie. Tam chyba wkręt trzeszczy, bo tam są wkręty poprzykręcane do tych e, podwalin. Dobra, przestawiam się. I teraz z tamtej strony. Jak tutaj? Nie, tu jest w porządku. W porządku, już się nam fajnie skrzyżowała. Elegancko. Także za to będziemy się brali, będziemy tutaj ciągnąć w tą stronę. Okej.
Jeszcze spróbujemy ją cofnąć w tą stronę. Chodź Felicja, z tej strony pokaż. Żeby ją tutaj wyrównać. Żeby ona po prostu poszła nam w tą stronę. I już więcej nic nie zaczepiamy, bo już by było naprawdę dobrze. Dobra, jedzie. I obserwuj kompas. I tak by chyba było. Ewentualnie jeszcze ją troszkę później się cofnie w tą stronę i tamtą stronę podciągniemy. Ona teraz krzywo stoi, bo to jest nie, nierówny teren. Także my sobie to wszystko wyrównamy. Ale o to chodziło, żebyśmy mieli wjazd od podwórza na tę stronę. Także udało się. Fajnie. Także jest elegancko, to nie ma co mówić. Można by było jeszcze bliżej do drzewa podciągnąć ją. Złapać za, za to. Tu i tu. I całością po, pociągnąć ją do drzewa. No zawsze jeszcze te metr było miejsca. To się tak może zrobi. Na razie jest, stoi. E, się rozpadało, ale dokonaliśmy dzieła. Zobaczcie sami. Cała. Trochę nierówno stoi, bo tak jak wspomniałem wcześniej, jest teren nierówny, ale my będziemy ją podnosić i będziemy ją stawiać na fundamencie. Ta podwalina wyleci. To jest taka ryglówka tak zwana, czyli jest na ryglach, na czopach. Dlatego tak się trzyma. Jeszcze dodatkowo ją wzmocniłem i całkiem, bo pierwotnie był wjazd o, w tą stronę od podwórza, a, a teraz to fajnie wyjdzie, bo, bo będę miał dwa stanowiska dosyć duże, elegancko. Tutaj jeszcze w przyszłości może jakieś zadaszenie na jakieś sprzęty coś się zrobi, żeby postawić i, i też będzie fajnie, jest w dobrym stanie.
E, nie wiem, e, kupiłem dzisiaj trochę łat, może, może będę, może będę dobijał więcej łat, bo, bo tam jest rzadko, ale się zobaczy, bo te łaty też są w dobrym stanie, także że może będą, a może jeszcze się coś tam dobije, zobaczymy. Mamy blachę już kupioną, także będziemy już e, to podnosić, będziemy to podmurowywać e, do poziomu wszystko i, i na koniec będziemy kryli, no bo wszystko stoi na zewnątrz, no nie ma za bardzo gdzie. Myślałem, że może kiedyś w stodole tutaj też zrobię, ale to dopiero w przyszłym roku, jak Bozia da zdrowia, będziemy robić e, też tutaj dwa stanowiska jeszcze, bo żeby wykorzystać ten stodołę i może dach się zmieni, bo ten ternit, eternit cholernie dużo waży, a, a ta stodoła też ma już swoje lata i nie chcę, żeby to e, ciążyło. Zobaczymy, w jakim stanie jest, ale priorytetem e, w tym roku, żeby skończyć, to, to jest właśnie ta szopa. No i ciągnik będzie miał gdzie stać, także będziemy działać. No, ona, widać, że ona krzywo stoi, ale udało się, także fajnie. E, pogoda jaka jest, taka jest, ale no co zrobić? E, mamy piękną złotą jesień. Dzisiaj troszkę się rozpadało, ale zrobiliśmy, zobaczcie sami, kolory jesienne. No GoPro to nie, nie ukazuje tego, ale u nas jest naprawdę piękna złota jesień. Las już zmienił kolory. O, jak sami widzicie, nie wiem, czy będzie widać. Wejdę troszkę tam bardziej na ten. I, i już mamy jesień, także zbliżamy się ku zimie. Zobaczcie. O, tam jest las. No nie mogę zrobić zoomu, ale u nas też pięknie drzewa się już przebarwiły, tylko robić zdjęcia. Dobra. To co, kończymy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Myślę, że będziemy działać przy szopie. Na razie.